Więc tutaj z lewej strony podałem właśnie te szacunki 3 bilionów metrów sześciennych przed Advanced Resources International, podane 1,4 biliona metra sześciennego przed Wood Mackenzie. Pojawił się kolejny szacunek, jeszcze bardziej optymistyczny, jest to 8,6 biliona metrów sześciennych przez Departament Energii Stanów Zjednoczonych. Jest tam taki specjalny raport i w tym miejscu mogę powiedzieć, że Instytut nigdy oficjalnie nie przedstawiał szacunków gazu niekonwencjonalnego w Polsce, a zwłaszcza gazu łupkowego. Były pewne wypowiedzi oczywiście, które pojawiły się w mediach w jakimś w dosyć oderwanym kontekście. Natomiast myśmy już to parę razy prostowali, myśmy tych szacunków nie przedstawiali. Powiem więcej. Mamy stałą współpracę z amerykańską Służbą Geologiczną i w kwietniu, właśnie dopiero w kwietniu nasi specjaliści będą w oparciu nie o geometrię i objętość struktur, jak to się stało w przypadku tych szacunków, ale w oparciu o szereg parametrów, które są dostępne, szereg parametrów, które rzeczywiście mogą znacząco przybliżyć nas do szacunku właściwego szacunku tych złóż. Będą wykonywać takie obliczenia na konferencji we wrześniu, połączonej konferencji Amerykańskiej Służby i Polskiej Służby Geologicznej. Te szacunki dla obszaru łupkowego zostaną przedstawione. I teraz przechodząc od szacunków, oczywiście gdy patrzymy na każdy rodzaj szacunków i spojrzymy na zasoby krajowe konwencjonalne, to oczywiście widzimy tą kolosalną różnicę. Natomiast powiem tak, przechodząc już do mapy, którą tutaj Państwo macie, autorstwa tutaj kolegów z Służby Geologicznej. Otóż no oczywiście z tej mapy widać po pierwsze, że nie każde miejsce pokryte koncesjami jest zdaniem naszym perspektywiczne. Widzimy obszar, który jest między innymi pomiędzy, nazwijmy to w skrócie, obszarem mazowiecko-lubelskim, a tym pasem skał. One zaznaczone są tutaj innym kolorem, ale to są te same ordowicko-sylurskie, czyli liczące około 450 milionów lat skały. Mamy również te same skały, ale na znacznie większych głębokościach tutaj, które absolutnie nie będą dosyć długo, długo ekonomiczne dla eksploatacji. Stąd ten obszar tutaj radomsko-lubelski został wyłączony z obszarów perspektywicznych. Tutaj mamy skłon kratonu, który No to jest podstawowy obszar występowania łupków ordowicko-sylurskich, które są aktualnie przedmiotem rozpoznania. Znamy już z mediów wyniki dwóch otworów, które przewierciły formację łupków i zbadano, stwierdzono tam przypływ metanu do płuczki i w trakcie są badania analityczne, z tego co wiem, rdzeni bocznych, które były pobierane z tych otworów. No tak czy inaczej, po takiej weszliśmy w pewną drugą fazę, po fazie domniemania o obecności gazu, po fazie domniemania w oparciu o to, że skały te zawierają wystarczającą ilość materii organicznej, że skały te wystarczająco długo przebywały w warunkach o odpowiedniej temperaturze do generacji gazu. Mamy pewne fakty, które wskazują na to, że ten gaz jednak się w tych miejscach, jeśli chodzi przynajmniej o Pomorze Gdańskie, wygenerował. On w tych skałach jest. Oczywiście nie było jeszcze żadnych procesów technologicznego szczelinowania, które by mówiły więcej o tym, jakie są parametry tutaj tego gazu, ilość, ciśnienie, możliwość wydobywalności. Więc tutaj te sprawy nas czekają. Wiem, że w pierwszym otworze będzie taki test w kwietniu, w drugim nie wiem, myślę tutaj o otworze PGNiG. W każdym razie na kolejne pytania odpowiedzi będą już w tym roku. Nie spodziewamy się oczywiście odpowiedzi na pytania zasadnicze, czyli rzeczywiście o rentowności, o rzeczywistych, nie prognostycznych zasobach gazu, ponieważ to jest troszkę inny gaz niż ten gaz, który jest zgromadzony w pułapkach geologicznych. To jest gaz, który tak naprawdę, o którym będziemy się dowiadywać w miarę postępu rozpoznania, potem nawet w miarę postępu eksploatacji. Tym niemniej, jak mówię, mamy no, pierwszy sygnał, że w skałach tych gaz jest i to jest bardzo sprawa istotna dlatego, żeby inwestorzy no, podejmowali dalsze działania w celu rozpoznania w ogóle tego gazu, jeśli chodzi o właśnie ten gaz łupkowy na obszarze skłonu kratonu wschodnioeuropejskiego. Mamy też pewien potencjał w tej dziedzinie obiecujący na, mówię, w dziedzinie gazu niekonwencjonalnego na obszarze Wielkopolski. Tutaj sprawa oczywiście dotyczy tight gazu, czyli gazu zamkniętego i mamy obszary, które też definiujemy jako bardzo obiecujące i zdefiniowaliśmy to znacznie wcześniej niż wynik pewnie, o którym Państwo słyszeli, firmy Aurelian z ostatnich dni. Tam odbyło się, no właśnie koło Poznania odbyło się szczelinowanie i jest bardzo obiecujący napływ gazu typu tight z skał czerwonego spągowca, czyli ze skał, które mają około 270 milionów lat. Obszar ten jest znacznie większy, obszar, który można uznać właśnie perspektywiczny dla tight gazu, dla gazu zamkniętego.
I obszarem, który jeszcze jest, który można uznać również za perspektywiczny, jest obszar tutaj początku monokliny przedsudeckiej i tutaj mamy skały karbońskie, czyli wieku mniej więcej 350 milionów lat, w których niewątpliwie ilość materii organicznej jest wystarczająca, natomiast problem jest dosyć złożonej budowy tektonicznej i również dosyć niejednorodnego wskaźnika dojrzałości termicznej tych skał, czyli takiego wskaźnika, który nam mówi też o możliwości wygenerowania gazu z tego typu skał. I tutaj powiem, że mniej więcej tego wieku jest zasadniczy kompleks skalny, może inaczej, większość skał, z których wydobywa się gaz łupkowy w Stanach Zjednoczonych, to jest właśnie Devon Carbon, czyli tutaj chciałbym troszeczkę sprostować pana profesora, niedużo starszy od tych naszych skał najbardziej perspektywicznych, czyli ordowicko-sylurskich, niedużo w sensie oczywiście 100 milionów lat w stosunku do 450 tych milionów lat, które ma właśnie przełom Ordowiku i Syluru, czyli generalnie ten pakiet łupkowy z tej strefy Polski. Oczywiście mamy w profilu stratygraficznym jeszcze więcej skał łupkowych. Problem jest tego rodzaju, że nie ma tutaj większej nadziei z powodów niespełniania różnego rodzaju kryteriów. Mamy łupki menilitowe w Karpatach w dużych ilościach, z dużą zawartością materii organicznej, tylko że komplikacja tektoniczna jest taka, że nie ma tam szans na żadną technologię w postaci poziomych otworów i poziomowego szczelinowania. Po prostu co ileś tam dziesiątek metrów mamy struktury fałdowe, zaniki miąższości i tak dalej. Nie ma szans na właśnie tego typu eksploatację gazu niekonwencjonalnego, o ile on w ogóle jest, bo też tego tutaj nie wiemy. Wiemy, że jest w niektórych miejscach wystarczająca dojrzałość i wystarczająca ilość materii organicznej. Mamy łupki jeszcze oczywiście na przykład antrakozjowe w Nieckach Sudeckich o też bardzo dużej zawartości materii organicznej, ale też problem tektoniczny, problem również niejednorodnego przegrzania przez późniejsze intruzje magmowe powoduje to, że żadnych większych perspektyw nie widzimy tutaj dla tych skał. Podobnie jeśli chodzi o skały ilaste, łupkowe, które są w młodszych skałach jurajskich w wieku około 200 milionów lat, czy też najmłodszych mioceńskich w wieku 200 milionów lat, gdzie mamy też dosyć spore koncentracje materiału organicznej, natomiast skały te są w ogóle niedojrzałe, nie weszły nigdy w obszar, w których mógł być generowany gaz. Także generalnie rzecz biorąc, to, co jest najbardziej perspektywiczne, zaznaczone jest na tej mapie, a tak naprawdę to, co wygląda, że znajduje już potwierdzenie w wierceniach, zaznaczone jest tym kolorem pomarańczowym. Ja w zasadzie w tym momencie bym skończył. Dziękuję bardzo za uwagę.